Piątek, jedenasty dzień lipca, Nina Nocoń, witam. Pora na pogodowe wieści. Pogodowe wieści zaczynam od tego, co dzisiaj w godzinach dopołudniowych, a tutaj mamy zachmurzenie umiarkowane i duże w naszym kraju. Najwięcej deszczu Warmia, Mazury, Podlasie, krańce wschodnie. Deszcz na przeważającym obszarze kraju. Wyjątkiem mam Podkarpacie, gdzie więcej przejaśnień powinno się pojawić. Małopolska, województwo śląskie, Opolszczyzna, Wielkopolska i zachodniopomorskie. Raczej padać nie powinno, ale mogą pojawiać się lokalnie przelotne opady deszczu. Godziny popołudniowe w dalszym ciągu dominuje zachmurzenie umiarkowane i duże i cały czas Podkarpacie to w zasadzie jedyna ostoja, gdzie raczej nam padać nie powinno. No i szesnaście stopni na północy, jeśli chodzi o wschód do siedemnastu, szesnaście, osiemnaście w centrum, na południu, na zachodzie od dwudziestu do dwudziestu jeden stopni Celsjusza. I sprawdzamy jeszcze dzisiaj województwo śląskie, właśnie jeśli chodzi o te pierwsze godziny dnia, no to raczej mamy taką aurę bez deszczu, e, chociaż lokalnie przelotnie tak może coś pokropić i godziny popołudniowe przelotne opady deszczu mogą się pojawić. dziewiętnaście Częstochowa, dwadzieścia Katowice, dwadzieścia Bielsko, ciśnienie względne dzisiaj tysiąc trzynaście hektopaskali, biometr niekorzystny.